Nie zrobił tego.
Nie, bo mówiłem, że jak wjedzie, to
Gdzie jest Modern Talking? Ej, no zobacz, nie zrobił tego. Jacek. Jacek. Gdzie jest Modern Talking?
O, nie żałuję.
Cicho.
Patrząc na to auto, trudno sobie wyobrazić, żeby nie otrzymało tej nagrody, bo bez dwóch zdań jest to najlepsze auto yy, klasyczne w tym miejscu, najbardziej oryginalne. Yy, teraz z kolei nagrodzimy auto w kategorii Best of, czyli najlepsze z najlepszych w kategorii New School, które wędruje do Rdzewka właściciela Audi z numerem jedenastym. Zapraszamy do nas.
Radio nie gra. Nie włączył?
Będzie? O!
Jest szyk.